Dwa zdania Magdaleny Środy i wielka awantura.
Dawniej się mówiło, że winni wszelkim nieszczęściom są Żydzi albo cykliści. Teraz mamy chrześcijaństwo.
Czy katolicyzm sprzyja przemocy w rodzinie?
Nie jestem osobą na tyle mało rozsądną, żeby tak prostackie wypowiedzi albo skojarzenia gdziekolwiek e, mówić publicznie.
Ale powiedziała wystarczająco dużo, by wywołać burzę.
Nawet jeśli jest zaciekłym libertynem albo, albo niesłychanie zacietrzewioną feministką, to jednak nie ma prawa y, niszczyć wizerunek Polski w świecie.
Druga strona odpowiada na to, że nie o rodzinę i nie o katolicyzm idzie, ale o Kościół.
Jest bezczelny, ponieważ wszelką krytykę funkcjonariuszy Kościoła traktuje jako atak na religię i na Pana Boga.
Dziś w Co z tą Polską? Czy katolicyzm sprzyja przemocy w rodzinie? Zaraz potem Jerzy Urban o P Z P R i S L D.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Dzień dobry. Nic się pan nie zmienia, panie ministrze?
dwadzieścia trzy lata temu generał Jaruzelski uratował P Z P R czołgami. Czy i jak uda się uratować S L D? Dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry panu. Dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry. Co z tą Polską? Witam Państwa. Czy katolicyzm pośrednio, przynajmniej pośrednio sprzyja przemocy wobec kobiet, jak zasugerowała minister Magdalena Środa? Jedni te słowa odebrali jako dowód jej odwagi i mądrości, inni jako dowód jej głupoty i feministycznego zacietrzewienia. Dziś mniej istotne wydaje się to, czy pani Środa zostanie na stanowisku, czy nie. Bardziej istotne, czy miała rację, czy nie. I o tym właśnie dziś porozmawiamy. Witam moich gości. Pół na pół. Ja będę pośrodku, będę obiektywny, jak zwykle. Pani Kinga Dunin, witam panią. Pani Małgorzata Domagalik, pani doktor Hanna Wójkowska z Forum Kobiet Polskich. Dobrze powiedziałem. Biskup Tadeusz Pieronek, Maciej Rybiński z Rzeczpospolitej, Piotr Pacewicz notatki już robi. Z Gazety Wyborczej. Księże biskupie, w telewizji słyszałem taką wypowiedź księdza, że, że, że ksiądz ma sześć czy siedem sióstr, ale wszystkie były, wszystkie są mądre. To trudno bardziej radykalną krytykę pani Środy. Czy pan, czy ksiądz biskup zarzuca minister Środzie głupotę?
Nie, to pani minister Środa mi zarzuca, że ja tak powiedziałem.
Ja to słyszałem.
Ja powiedziałem, że miałem, czy mam siedem sióstr i każda, ale każda z nich jest normalna.
Nie skłamałem.
A jak, jak, a, ale minister Środa jest normalna, tak?
Ja nie, nie mówię o pani ministrze Środzie.
A ksiądz biskup w swoim czasie, mówiąc chyba o pani minister Jarudze Nowackiej, powiedział, że to jest feministyczny beton, którego się nie wypali kwasem solnym. Czy do minister, minister Środy też to dotyczy?
No właśnie to jest, to jest następna, następny przekręt. Ja mówiłem o ostrym feminizmie, że tego się nie wypali nawet kwasem solnym. A nie mówiłem o osobie, jaką była pani dzisiaj premier Jurga Nowacka.
A czy ta opinia Magdaleny Środy to jest wykwit takiego feminizmu właśnie?
Jakiegoś feminizmu z całą pewnością.
Takiego, takiego agresywnego?
Tak, ja to powiedziałem, że to jest takie odgrywanie starych kotletów feministycznych, dlatego że o tym mówi się od dawna. To nie jest opinia pani minister Środy, tylko to jest opinia feministek.
Czy to jest stary feministyczny kotlet, pani Kingo?
No ja myślę, że nie jest to stary feministyczny kotlet, tylko coś, co jest bardzo ważne dla Kościoła. Ja myślę sobie tak, że przypomina mi się takie powiedzenie, prawda, że Rzym powiedział, sprawa skończona. Jeżeli przypominam sobie list Jana Pawła drugiego do kobiet z dziewięćdziesiątego piątego roku, jeśli myślę o roku jubileuszowym Kościoła, kiedy papież razem z kardynałem Ratzingerem przepraszał kobiety za winy Kościoła. Przypominam sobie to, co pisał w liście. Pisał tam o długowiecznej tradycji dyskryminacji kobiet, używając nawet takich słów o sprowadzaniu ich na margines do roli niewolnic.
No to znaczy, że Kościół reaguje.
I wyrażał, i wyrażał ubolewanie z tego powodu. Dokonał reinterpretacji słów z listu świętego Pawła do Koryntian.
A przepraszam, co z tą Środą?
Tak, tylko że ja mówię, że to nie są feministyczne kotlety, tylko mnie się wydaje, że to są nieodgrzewane, ponieważ dla Kościoła to jest dosyć nowe, ale że to jest postawa Kościoła, który przyznał się do swojego udziału w wielowiekowym y, tworzeniu kultury dyskryminującej kobiety. I że to bardzo dobrze, że papież, kardynał Ratzinger, zakon jezuitów wydał bardzo ciekawy dokument w, te, w tej sprawie.
Przyznał się? Mhm. A czy ksiądz uważa, że Kościół się przyznał do wielowiekowej tradycji?
E, oczywiście Kościół, Kościół, to znaczy ludzie Kościoła, nie instytucja, popełniali różne błędy i popełniają i będą popełniać.
Mhm.
I niewątpliwie y, upośledzenie kobiety w społeczeństwie, które istniało od wieków i istnieje do dziś w różnych kulturach, no może nie było w, W wystarczający sposób zwalczane przez Kościół, który przecież od początku uczył o równej godności kobiety i mężczyzny. Jeżeli ktoś nie stosował tych zasad, no to Boże drogi, no, może, może się Kościół za to bić w
No Kościół nie uczył od początku.
A ja bym chciał wrócić do, do, do wypowiedzi pani Magda, pani Hanna Wójkowska z Forum Kobiet Polskich.
piersi, ale
Katolicyzm nie wspiera bezpośrednio, ale też nie sprzeciwia się przemocy wobec kobiet. Czyli pośrednio sprzyja, tak?
Nie.
Jak pani odebrała słowa pani Środy?
Odebrałam je na opak, to znaczy uważam, że trzeba w ogóle na odwrót postawić ten problem. Katolicyzm zwalcza przemoc w rodzinie, a szczególnie wobec kobiet i przestrzega przed tą przemocą. Mamy tego dowody w całokształcie działania Kościoła jako instytucji. Ten wymiar instytucjonalny Kościoła jest bardzo widoczny. No, nie zapominajmy o tym, że Kościół jest największą instytucją w Polsce, która zajmuje się ofiarami przemocy wszelakiej. Ja mówię o prowadzeniu przez Kościół domów dziecka, domów samotnej mat- matki, D P S-ów. W Polsce jest ponad osiemset D P S-ów, z czego ponad połowa jest prowadzona właśnie przez Kościół.
No i co pani na to?
Jest
No ja bym doprecyzowała to, co powiedziała pani minister Środa. Powiedziała za pośrednictwem kultury. Nie mówiła o działaniach Kościoła, mówiła po prostu o tym, że kultura, w której żyjemy,
Ale mówiła, że tę kulturę tworzy Kościół, czyli tak naprawdę przez Kościół.
ten, ja wydaje mi się, że od bardzo dawna słyszymy, że podstawa, że, tak, no, że żyjemy w kulturze, która ma korzenie chrześcijańskie, która ma osnowę chrześcijańską, a więc jest tworzona przez Kościół. Czy, czy mnie się wydaje, że, że od, wie, od, pół, od pół roku przynajmniej, czy od roku, odkąd zaczęła się na przykład dyskusja w sprawie preambuły, słyszeliśmy to wielokrotnie, więc trudno, żebyśmy prawdy tej nie przyjęli. Zresztą bez względu na to, jak, jakie, jakie ktoś miał stanowisko w sprawie wpisania wartości chrześcijańskich do preambuły, myślę, że nikt rozsądny tej prawdzie tutaj w Polsce nie zaprzeczy, w ogóle w Europie nie zaprzeczy.
Panie redaktorze, bo pan napisał bardzo ostry komentarz, gdzie po, po, napisał, no to, to, chyba skansen katolicki, tam padło takie określenie.
Owszem.
To jak to jest z naszym skansenem katolickim? Jest taki skansen? Czy to jest duża część Kościoła i czy ten skansen powoduje, że wspiera, de facto w praktyce wspiera poniewieranie kobiet?
Znaczy, znaczy ja myślę, że nie ma jednego kościoła katolickiego, tak jak nie ma jednego społeczeństwa i tu pewnego rodzaju nieporozumienie. Też dobrze by było, żeby go nie było w tej rozmowie.
Ale był pan mniej dyplomatyczny w tym komentarzu niż, te, niż teraz, bo wyciągnął pan z księdza z Tylawy, który tam funkcjonował niemal jak reprezentant polskiego kościoła.
Chyba nie. Ksiądz Tylawy jest bardzo interesującym i bardzo szokującym przykładem reagowania Kościoła na, na pewne sytuacje takie dosyć drastyczne. Bo jednak pamiętajmy, że takim opiekunem i, i w obronie księdza z Tylawy bardzo mocno stawał ksiądz biskup Michalik, który następnie wszedł na bardzo wysoką godność kościelną. Więc to są takie sytuacje, w których, które, w których można mieć pewne zastrzeżenia. Natomiast ja, myśmy w tym komentarzu próbowali powiedzieć coś takiego, że są jakby różne postaci Kościoła. Jest Kościół Jana Pawła drugiego z tym jego już cytowanym tutaj niezwykłą próbą takiego, to się tak nazywa nawet, feminizmu chrześcijańskiego. I jest ten nurt w Kościele, który inspiruje ministra Kaperę do jego wypowiedzi na temat przemocy wobec kobiet.
A to nie jest, przepraszam, to nie jest tak, że bo mam wrażenie, że to jest pewny, tak, pewien taki zabieg werbalno-erystyczno-dyskusyjny, gdzie się mówi, no jest Kościół Jana Pawła drugiego, ale my wiemy, że ten polski Kościół to ma guzik wspólnego z tym Kościołem Jana Pawła drugiego, nie?
Nie, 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 nie. Ja myślę, że, ja myślę, że polski Kościół y, pewnie nie do końca, tak jak zresztą żaden Kościół na świecie, nie posłuchał, nie wsłuchał się w te słowa Jana Pawła drugiego. Chociaż powiedzmy sobie też y, szczerze, że w tych wspaniałych słowach słowo przemoc i tematyka przemocy w rodzinie właściwie nie pada.
Dobrze, pan redaktor Rybiński, bo pan się, powiedzmy sobie szczerze, wściekł. I na ten komentarz Piotra Pacewicza i Heleny Łuczywo, i na panią Środę.
Mój Boże, wściekłem się, to nie jest odpowiednie słowo. Ja się nigdy nie wściekam.
A jakie jest odpowiednie? Okej. Jakie jest odpowiednie?
Odpowiednie słowo, że po prostu y, troszkę mnie to rozbawiło.
A co pana rozbawiło?
Rozbawiło mnie to, bo wyobraźmy sobie czysto teoretycznie, że ja siadam i piszę sobie komentarz, czy wygłaszam go w telewizji następującej treści, że e, dominująca w polskiej kulturze ide, idea socjalizmu, a szczególnie sprawiedliwości społecznej, e, prowadzi do tego, że w Polsce wszyscy kradną.
To nieprawda?
To jest do... No ale to jest dokładnie i teraz niech pan sobie wyobrazi, panie Tomaszu, co napisałby o mnie pan Pacewicz.
Co by pan Pacewicz napisał?
Że jestem idiotą.
Wie pan, chyba bym to, znaczy, chyba bym to,
A to było oklaski, że tak by napisał, czy oklaski, że pan Rybiński tak przewiduje?
no tak bym napisał, to prawda.
Okej. Okay. Pa...
Chociaż oczywiście w bardzo dyplomatycznych słowach, bardziej dyplomatycznych słowach.
Pani Małgorzato, szczerze, bo tu wszyscy się podpierają tym kościołem.
Właśnie szczerze się zastanawiam,
Jak pani zareagowała, tak po ludzku? Usłyszała pani te słowa i co?
szczerze to się zastanawiałam, na, na jakie pytanie pan mnie zostawia.
Na pytanie, na, na dzień dobry, jak pani zareagowała na słowa Magdaleny Środy?
E, szczerze, siedzi tutaj przed eminencją, przed państwem y, katoliczka i feministka w jednym.
No, wyłącznie.
Nie wiem, jak to nazwać. E, mnie to nie dotyczy. Mnie to nie dotyczy. Ja nigdy nie czułam się dyskryminowana przez y, Kościół, być może dlatego, że trafiałam na bardzo mądrych y, księży, ale tak.
A przepraszam, pani mąż jest protestantem, tak? No to może dlatego nie.
Ale jest trzecim, więc już w ogóle tu się wszystko myli, ale wiem, kiedy byłam małą dziewczynką, to słyszałam w kościele, chociaż nie jestem praktykującą katoliczką, więc jeszcze gorzej, tak do końca, że należy szanować matkę na przykład.
Okej.
Więc jakby to szanowanie kobiety, ja nigdy nie odniosłam wrażenia takiego, że Kościół nie e, szanuje. Ale ja myślę, że jeśli, panie Tomaszu, będziemy cały czas mówić o tym teraz, czy Kościół szanuje, czy też nie szanuje, czy dokłada się do przemocy, to nigdy, to w ogóle nie pójdziemy dalej.
Ale to jest szalenie istotne, bo pani Środa wcześniej mówiła choćby takie rzeczy.
To jest istotne, tak. Pani...
Kościół powinien dążyć do poprawy sytuacji kobiet, a nie tylko mówić, że powinny rodzić dzieci i być posłuszne. No ja mam może złą pamięć, może sklerozę już mam w tych latach, ale parę razy byłem w kościele i nigdy nie słyszałem, że jakiegokolwiek księdza, który mówił, że kobiety mają być posłuszne i rodzić dzieci, albo odwrotnie.
Świetnie. I pani... Ale słyszał pan, że mężczyźni mają nie szanować kobiety, mają nie pić i rodzina ma być zdrowa, funkcjonować.
Tak, słyszałem.
No właśnie, słyszał pan. Ja myślę, że to jest taki moment, kiedy i traktuję wypowiedź pani Środy, która na pewno jest mądrym profesorem, wykształconą osobą, no faux pas. Wyszła na korytarzu, powiedziała, zostawmy to, ale teraz jest taki moment
A przepraszam, pani uważa, że to było faux pas?
Nie, absolutnie uważam, że powiedziała to, co mówi na przykład właśnie papież. Dokładnie powiedziała to samo, może użyła niewłaściwych słów.
O nie, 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 nie.
No,
Dobrze, że papież o tym nie wie.
i się nie dowie pewnie, i się
dlaczego? Y,
Nie, nie, bo Magdalena
pewnie nie dowie.
powiedziała, nie, bo znowu pa, pa tutaj, nie, to nie chodzi, nie mówię, że była rzeczniczką papieża, mówię po prostu coś innego, że to jest banał kulturowy.
Środa jako rzeczniczka papieża to perwersją trochę pachnie.
Że kultura, w której żyjemy, jest kulturą, w której tradycyjnie dyskryminowało się kobiety. Jest prawdą, która jest znana wszystkim i...
A ja nie mówię, pani Kingo, o tradycji. Czy dzisiaj w Polsce jest tak, że...
Ale, przepraszam,
Przepraszam, przepraszam za kolokwializm. Czy mąż pierze żonę, bo jest idiotą, czy dlatego, że idzie do kościoła i kościół to mu kulturowo go wspiera?
Pytanie jest inne.
przepraszam, ale nie, nie musi chodzić do kościoła, żeby,
Żeby bić żonę.
żeby bić żonę, nie musi chodzić do kościoła. Bardzo, jest pan rzeczywiście bardzo dowcipny, ale też y, wydaje mi się, że wszyscy jesteśmy spadkobiercami kultury chrześcijańskiej. Nie, jeżeli nawet ktoś jest ateistą i tutaj się wychował, to w jakimś sensie jest wytworem tej kultury, która była tworzona od dwóch tysięcy lat przez chrześcijaństwo i o której mówi, jasno się mówi również w Kościele katolickim, że dyskryminowała kobiety. I rzeczywiście ta atmosfera w tej kulturze jest dyskryminująca kobiety.
Jest.
Ja jeszcze raz, jest, oczywiście jest.
Jest ta atmosfera. Jest.
I jeszcze raz tutaj też bym do pani miała taką uwagę, że naprawdę Magda Środa powiedziała o pośrednictwie kultury w, tej w, w tym wpływaniu na przemoc. Nie o tym, że ktoś idzie do kościoła i ksiądz mu powiedział, że ma pobić żonę, tylko że
No dobrze, ale ja zostaję przy swoim.
Ale mu nie powiedział, że ma nie pobić, tak?
To jest to.
to proszę...
To jest to.
To jest to. To znaczy, mi się wydaje, że problem przemocy w rodzinie jest w ogóle wielką porażką naszego całego społeczeństwa, władz państwowych, feministek, my tak wszyscy jak tutaj siedzimy.
Państwa, no właśnie. Tak.
Jest, ma też w tym swój udział Kościół katolicki, w tym sensie, że nawet u papieża, z tym jego ogromnym wołaniem o godność kobiety, o równość i tak dalej, jednocześnie nie padają wprost, tak jak w innych kwestiach, wezwanie do tego, żeby ukrócić ten proceder.
Ale może nawet nie to, może mechanizmy.
Księże biskupie, zgoda?
No Boże drogi, no przecież Kościół głosi zasady.
Wprost, wprost.
Stosowanie się do tych zasad to jest rzecz każdego z nas. Ja nie wiem, dlaczego pomijamy całą działalność Kościoła, która nie wychodzi publicznie na jaw.
Bo nie ma dobrego P R-u.
Jest, jest konfesjonał, są ludzie, którzy przychodzą i spowiadają się ze swoich grzechów. No. I, i przecież żaden ksiądz w konfesjonale nie pochwali mężczyzny, który bił kobietę albo na odwrót.
Nie, nie, ale jeśli
No.
To ja, jeśli,
można.
To nie jest...
jeśli można, to ja mam taką propozycję konstruktywną.
Tak.
Mamy chwilę przerwy, bo potem Kościół to Kościół, ale, ale minister Środa jeszcze zdaje się nie lubi polskiej rodziny. Tak by wynikało z ich słów, z jej słów, a może, może, może się mylę. Ale o tym już za chwilę, co z tą Polską wracamy. Proszę zostać z nami.
Dzień dobry. Dzień dobry panu.
Chciałbym wiedzieć, ile kosztuje minuta rozmowy samych swoich.
Minuta rozmowy w samych swoich kosztuje dwadzieścia siedem groszy.
Nie wierzę.
Sami swoi. Niewiarygodnie tania telefonia komórkowa.
A proszę pana, na święta zestaw z nowym telefonem Sażem za jedyne sto siedemdziesiąt dziewięć złotych.
Wesołych świąt, mamo.
Teraz i ja będę miała was wszystkich blisko siebie.
Wesołych świąt wśród samych swoich.
You're unbelievable.
Lech. Będzie się działo.
Heniek, weź ogórki jeszcze!
Ja ci dam ogórki.
Heja.
Tatra mocna. Moc z charakterem.
Dwadzieścia jeden tysięcy dziewięćset sześćdziesiąt złotych.
Tyle kosztowała choinka, która stanęła w centrum Radomia. Czy taki wydatek był konieczny?
Te pieniądze bym przeznaczył na pomoc, na utworzeniu jeszcze kilka rodzinnych domów dziecka.
O tym w interwencji jutro o szesnastej dziesięć.
Cześć, Marysiu.
Przepraszam. Muszę jeszcze coś załatwić.
Wszystko dobrze? Już wszystko wiem. Wszystko pamiętam.
Samo życie. Jutro o dziewiętnastej dziesięć.
U nas w kraju to każdy jeden może być normalnie prezydentem.
Nawet ty byś mógł być?
Mam pomysł! Ja prezydent, ty premier.
Wielkie amory i wielkie przygotowania do roli prezydenta. Świat według kiepskich. Jutro o dwudziestej.
Zauważyłem coś podejrzanego w Port Wine. Dlaczego odszedłeś z armii? Miałem powody. Czy jednym z nich był mój ojciec? Nie chcę, żebyś się z nim spotykała. Wyglądasz wspaniale. I co teraz zrobisz?
Sean Connery jako szef żandarmerii i partner ambitnego policjanta zakochanego w jego córce.
Chodzący urok z ciebie.
Presidio. Jutro o dwudziestej czterdzieści pięć.
Wracamy co z tą Polską. Zaczęliśmy od tego, czy katolicyzm choćby pośrednio sprzyja przemocy w rodzinie, ale może problemem jest sama rodzina, jeśli wierzyć słowom pani Magdaleny Środy, to być może tak jest. Cytat. Problemem jest rodzinno-centryczny typ społeczeństwa. Krótko mówiąc, że za dużo tej rodziny, za mało dyskusji o prawach jednostki. Panie Macieju.
No to ja już gdzieś to słyszałem, znaczy właściwie czytałem to gdzieś.
Gdzie pan...
Ja to czytałem, ja to czytałem w takiej książce Fryderyka Engelsa, Święta Rodzina.
No i co?
To już trochę stara jest wydawnictwo, ale ponieważ pani Środa studiowała filozofię, to na pewno musiała to mieć, bo ona studiowała, zdaje się, w czasach, kiedy marksizm, engelsizm, leninizm był obowiązującym kierunkiem naukowym.
Nie, bo pani Środa w tej wypowiedzi sugerowała, że rodzina to jest w pewnym sensie narzędzie opresji kobiet, dzieci.
Tak. Ja, to znaczy, ja już, ja mieszkałem dość długo na Zachodzie w, w warunkach, bo my zawsze jesteśmy trochę spóźnieni, my powtarzamy trochę później niż było to gdzie indziej różne rzeczy. I ja już to przeżyłem raz. Taką właśnie, taki atak na rodzinę, atak na generalnie wiarę chrześcijańską i muszę powiedzieć, że znam bardzo wiele rodzin w protestanckich Niemczech, także rodzin, które są ateistyczne.
W porównaniu z którymi nasze rodziny są naprawdę liberalne w porównaniu z patriarchalizmem, który tam panuje. Ale to nic nie szkodzi, bo oni już doszli do tego, że pięćdziesiąt procent gospodarstw domowych w Republice Federalnej Niemiec to są gospodarstwa jednoosobowe. Single po prostu. I przypuszczam, że i to jest postęp, tak jest.
I to jest postęp.
I my do tego zdążamy na czele z panią minister Środą.
Czy państwo, czy państwo podejmują się obrony tej tezy?
Nie, no to jest jakaś... <clears throat> Nie, no to jest jakaś dramatyczna demagogia zupełnie.
No bo to jest...
Ale my w ogóle chyba idziemy
Ale przepraszam, czy demagogią jest to, co powiedział pan Rybiński, czy to, co powiedziała pani Środa?
jedno i drugie i trzecie.
Nie, nie, to co powiedział pan Rybiński, to znaczy...
A to, co powiedziała pani Środa, problemem jest rodzinnocentryczny styl
Czy pan
To znaczy...
społeczeństwa.
uważa, że, że, że to, że
Mówimy o
Momencik, momencik, momencik.
ja mówię o
społeczeństwie,
Znaczy obaj
faktach, które <clears throat>
mówimy o, mówimy o
panowie...
są w innym...
społeczeństwie, gdzie dziewięćdziesiąt siedem procent uważa, że największą wartością jest rodzina.
Okej. Tak, ale my o czym innym rozmawiamy. Obaj panowie tego nie zauważają. My nie rozmawiamy o rodzinie w ogóle, tylko my rozmawiamy o około milionie polskich rodzin, tak, gdzie dochodzi systematycznie do bicia kobiet hmm.
Co czwartej kobiecie bitej.
przez mężczyzn. O, o tym rozmawiamy.
Ale czy ktoś, czy my tutaj, czy, czy między nami jest spór co do tego, że bicie kobiet jest złe?
Nie, czy my nie kwestionujemy tego?
Nie, ale i na tym tle trzeba patrzeć, bo przecież nie, nie rozmawiamy w ogóle, tylko rozmawiamy o konkretnej kwestii, o przemocy wobec kobiet, o tym zjawisku.
Nie, akurat o tej rodzinie to było zupełnie nie a propos i to mnie trochę przeraża.
Nie, właśnie nie. Ona mówiła o tym dokładnie w tym kontekście i ona wypowiedziała taką myśl, która jest troszeczkę zawiła, ale jest, uprość, próbuję ją bardzo uprościć.
To uprośćmy.
Mianowicie to jest myśl taka, że w pewnym momencie mówienie o trwałości rodziny i o tej najwyższej wartości, jaką jest trwałość rodziny, co generalnie jest na pewno słuszne, choćby po to, żeby nie było tych singli i żeby społeczeństwo się rozwijało i tak dalej, i tak dalej, może działać jako rodzaj blokującego mechanizmu dla nieszczęścia kobiet.
A czyli krótko mówiąc, bądź droga kobiecino z tym mężem, jak cię bije, to
Tak.
Ale tej kobiecie to samo powiedzą, kiedy ona pójdzie do poradni psychologicznej, zupełnie
trudno, cierp, tak?
A cóż to za argument jest?
świeckiej, żeby nie rzucała męża i starała się...
No a cóż to jest za argument?
A skąd to pan wie? Był pan?
Pani, pa,
Ja osobiście nie miałem potrzeby, ale słyszałem o tym.
pani, pani, pani doktor, a, a pani, bo, bo ja mam takie, ja nie mam problemu, panie redaktorze, ja nie mam problemu z tym, że pani Środa piętnuje bicie kobiet. No to jest tak oczywiste, dwa razy dwa jest cztery, to mniej więcej się co do tego zgadzamy. Pytanie brzmi, czy gdzieś tutaj w podtekście nie ma próby podmycia najważniejszej instytucji społecznej?
Jest, jest taka próba i pani Środa wyraźnie, wyraźnie wypowiedziała się, że trzeba gloryfikować jednostkę i spychać na dalszy plan rodzinę.
To jest teza Kapery, no to bardzo...
Tak jakby zapomniała, że najpierw jest człowiek, jednostka, którego naturalnym środowiskiem jest rodzina, a potem rodziny są w społeczeństwie. I człowiek, żeby w pełni się rozwinął, musi wykonać te wszystkie prace na polu osobistym, rodzinnym i społecznym. I właśnie w Polsce mamy piękne rodziny, znam ich bardzo dużo. Zdziwiło mnie bardzo To, ta wypowiedź pani Środy na temat tych patologii.
Tak, mamy mnóstwo wspaniałych rodzin, ale co z tego?
Patologia istnieje, patologia jest związana z czymś innym. Otóż z tym, że te rodziny mają ciężko z utrzymaniem się. Po prostu jest tak, nie ma
Bieda, bezrobocie.
Tak, zgadza się.
miejsc pracy, ojcowie nie mają
Alkoholizm.
Tak.
pracy, prawda? Matki idą do pracy, żeby zarabiać na życie. I to jest, i to jest pewien, to jest pewien problem
A czy ja mogę się nie czuć dyskryminowana w tym programie?
Przepraszam, pani, nie, nie możemy dopuścić, żeby, żeby pani Małgorzata się czuła dyskryminowana.
naszych rodzin. Natomiast proszę bardzo.
Zwłaszcza jako kobieta.
Jako kobieta.
Zwłaszcza jako... Nie, no, a to, to, a to był seksizm.
Ja myślę... Te...
A, aha, tak, to, ale w odwrotną
Tak.
Ale my z panem często polemizujemy na
stronę to.
Okej.
łamach, więc odpuszczam. Ale y, chciałabym, bo ten program zaraz ta część się skończy. Bo jeśli my y, rozejdziemy się i tak naprawdę powiemy, czy pani Środa miała rację, czy nie, to nie było sensu się spotykać.
Nie, nie mówimy o pani Środzie, mówimy o problemie społecznym.
Myślę o czym innym. To, co powiedział pan Piotr. Wszyscy ponoszą porażkę. Kościół, Kościół, myślę Kościół, nie księża, lepszy, gorszy, państwo i także feministki, ponieważ teraz jest taki moment, gdzie trzeba uruchomić struktury, jakieś mechanizmy. Pan eminencja mówi, że działają y, ośrodki, y, szkółki, nie wiem, żłobki. Słaby P R, ja tego nie wiem, ja tego nie wiem. Wiem, że feministki robią bardzo dużo. Państwo zrobiło bardzo dużo, zabierając fundusz alimentacyjny kobietom. Cudowny. Nagle te samotne matki zostały y, bez niczego.
A to ta chyba ta, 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 ta lewicowa partia to zrobiła, nie?
To nie jest ważne. W życiu kobiety nie jest... Panie,
W Polsce nie ma lewicy, proszę pana.
Panie Tomku,
No nie ma.
Nie, nie ma.
panie
Okej.
Ta rządząca partia.
Tomku, w życiu kobiety, w życiu człowieka nie ma znaczenia, kto powoduje, że żyje nędznie, czy
Jest partia rządząca.
Zgadza się.
lewica, czy prawica.
Nie, pani Małgorzato, ja, tutaj ja myślę, ja myślę, że w najważniejszych sprawach jesteśmy zgodni.
Widzi pan, jaka się zrobiłam serio?
Jeśli ja mam pewne wątpliwości, albo szczerze mówiąc ogromne wątpliwości co do problemu, jaki, jaki pani Środa widzi w tym rodzinno-centrycznym typie społeczeństwa, to może dlatego, że zaraz potem pada następne zdanie. Tych złych rodzin jest tyle, że może lepiej, jak dzieckiem zajmie się para homoseksualistów. I zastanawiam się, okej, to robimy tak, kroczek, kro...
Ale gdzie to, skąd to jest ten cytat?
To są wypowiedzi, nie wiem czy z tego samego wywiadu, ale gdzieś obok.
Chyba nie z tego samego.
Gdzieś obok. To są słowa, to wszystko jest pilnie notowane.
Chyba nie, chyba nie.
To w dwóch wywiadach było nawet.
Tak, tylko
I chodzi mi o to, gdzie się kończy rzetelna, niezbędna, tu się zgadzamy, troska o to, żeby ta rodzina była normalna, o to, żeby ta kobieta była traktowana przyzwoicie, a gdzie jest próba podważenia w jakiś tam fundament naszego społeczeństwa.
Ale czy pan sądzi, że pani Środa jest osobą tak wpływową i tak silną, że ten, co będzie chciał inaczej?
No jak patrzę na to, co dzisiaj zrobił minister, premier Belka, to, to podejrzewam, że aż tak wpływową nie jest.
No właśnie.
No więc właśnie, więc nie demonizujmy. Ludzie mają szare komórki, tu są, siedzą młodzi ludzie, biegają do
Ja myślę...
Wie pani co? Mam pomysł.
ślubu w białej sukni.
Zapytajmy.
No zapytajmy.
A, o, jest światło nawet. Jak pani, za, jak pani zareagowała na wypowiedź ministra Środy?
Ja chciałabym powiedzieć właśnie do pani minister Środy,
Przepraszam, że tak bokiem, tyłem.
Głośniej.
że ja pochodzę z rodziny katolickiej, z kościoła rzymskokatolickiego, ze wspaniałej rodziny.
gdzie przemocy nie ma. I bardzo się cieszę, że mogę to teraz powiedzieć na antenie.
No okej, ale są takie rodziny, gdzie przemoc jest, prawda?
Ale myślę, że to, to na pewno nie jest to spowodowane, spowodowane przez Kościół, jak tu jest mówione. Przecież Kościół nie mówi, mąż, masz bić swoją żonę i tak dalej.
No okej, dzięki Bogu.
To jest, to jest, no, no, nie dzięki Bogu, to jest jasna sprawa.
Ale nie, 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 tutaj rozmawialiśmy o tym poważnie. Mówimy o tym, czy Kościół wystarczająco często, gęsto i głośno mówi, to jest zło, z tym trzeba walczyć i wy, my wszyscy dookoła powinniśmy to piętnować.
Mówi. Kościół mówi o tym, tak.
Mówi? A pani uważają, że mówi?
Znaczy w momencie, kiedy ktoś popełni grzech, na przykład właśnie bijąc kobietę, to bardzo często zdarza się, że ma odpuszczone grzechy po jakiejś tam pokucie. Prawda?